Ostatni update Fortnite Battle Royale wzbudził wiele kontrowersji w świecie youtuberów, streamerów i innych celebrytów związanych z Fortnite Battle Royale. Epic Games całkowicie nie przystosowało się tym update'em do panującej atmosfery Fortnite Battle Royale, który według niektórych streamerów dodał najlepszy update w historii całego Fortnite Battle Royale. W związku z wydarzeniami, które Epic Games postawiło dodać do Fortnite, po prostu streamerzy strasznie się obudzili, a pierwszym z nich reprezentujący praktycznie pozytywne nastawienie Ninja, cały czas pozytywny do Fortnite, cały czas pozytywnie nastawiony do zmiany, jakie w grze panują i cały czas po prostu pozytywnie nastawiony do całego Epic Games i wszystkich eventów związanych w Fortnite. Pierwszy on po prostu wystosował wielki wniosek, który to po prostu zareagował na Twitterze, że Fortnite jest absolutnie nudny, jeżeli chodzi o składy i całkowicie niepotrzebne jest usunięcie tego update'u, przez co całkowicie zrage'ował na jednym ze swoich streamów i tutaj widzicie urywek z tego streama, gdzie po prostu chciał pójść ze swoją ekipą grać w Apex Legends, wolał grać po prostu w tą grę niż aktualnie w Fortnite. Sami zobaczcie, jaki to jest klip.
You wanna know why I'm mad? Our minds are like, we kill this guy and it's gonna give us a cool animation and we're gonna get 50 health or 50 shield.
Right.
And it's like, and it feels so good when that happens, dude. And then they just remove it completely. Like, I have no satisfaction in killing players right now. Like, zero.
I got minis and two bandages for you.
There I go. All right, you guys wanna play Apex? I feel like I can't even focus. Playing like a total bot. Tim, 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 Tim!
What part of watch my...
You guys on the ground, dude!
Watch my back! Did you hear that?
Oh my god, dude. I don't want to play anymore.
I'm gonna pass out. My blood pressure, I'm going through the roof, dude. I'm gonna pass out.
You want to play some Apex, Marcel?
I would love to.
All right.
Ninja cały czas narzekał, robił rage quity i robił różne rzeczy, które nie podobały się community, natomiast on sam cały czas wspominał, że jest to spowodowane właśnie przez Epic Games, z czym ja się całkowicie zgadzam. Cały czas on gra składy, więc narzekał ze swoimi teammateami grając, że nie może uzyskać 50 zdrowia i 50 kevlara w przypadku zwykłej eliminacji wroga. Stwierdził on, że wszystkie eliminacje, które robi, nie ma on z nich przyjemności oraz wydaje mu się, że po prostu gra w składach stała się całkowicie nudna. Co posuwał się również do grania w Apex Legends, co jak na Ninja to naprawdę jest ostry środek manipulacji Epic Games, żeby po prostu wprowadzili tą zmianę z powrotem. YouTuberzy na Twitterze oszaleli. Wszyscy YouTuberzy, którzy po prostu są związani z Fortnite, są gigantyczni i mają ogromne zasięgi, wstawili posty na swoje Twittery, Instagramy i różne tego typu rzeczy, które po prostu zmieniły cały pogląd Fortnite Battle Royale, które po prostu wręcz hejtują Fortnite i nawołują całkowicie do zmian. Cała mechanika w Fortnite była naprawdę świetna. Dostawaliśmy 50 zdrowia bądź 50 kevlarów w zależności od tego, jaki był stan nasz zdrowia po eliminacji.
Było to naprawdę spoko i ludzie zwariowali. Naprawdę wszyscy youtuberzy, które mają ogromne zasięgi, zwariowali i po prostu wystawiali posty na Twitterze, które całkowicie hejtują właściciela Fortnite. Natomiast jeden z największych streamerów, DrDisRespect, postanowił zaatakować Ninja, który to po prostu odpowiedział na tweeta Ninja takimi słowami. You're such a whiny, bratty and complainers. These developers know what they are doing. To znaczy w skrócie to, że Ninja jest po prostu płaczkiem i deweloperzy Fortnite całkowicie wiedzą, co robią, z czym ja się osobiście nie zgadzam. Ale zanim przejdziemy do dalszej części filmu, jeżeli nie lubisz szkoły i zgadzasz się z Ninją, to wystarczy, że strzelisz łapkę w górę. Zobaczymy, ile was jest. Oczywiście mam dla was konkurs na 2,5 tysiąca fałdolców. Wystarczy strzelić łapkę w górę, komentarz dotyczący dramy bądź komentarz ze swoim nickiem w Fortnite oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a zobaczymy, ilu z was jest nie lubiących szkoły graczy Fortnite i chełpiących się tą właśnie sobotą, w której ten film oglądacie. Na wszystkie komentarze pod tym filmem postaram się wam odpisać, także myślę, że warto jest go zostawić i serdecznie zapraszam do komentowania i lecimy sobie dalej. Poprzez doktora Disrespecta po prostu posypał się wielki hejt na Ninja przez fanów tego atakującego, natomiast Ninja odpowiedział bardzo sprytnym i bardzo spoko zagraniem według mnie, ponieważ pokazał on, jak doktor Disrespect traktuje po prostu Fortnite Battle Royale i całą grę. Ninja odpowiedział, udostępniając na Twitterze jeden z jego klipów, który to pokazał, jak sam atakujący doktor Disrespect mówi, że to gówno gra i dla zwykłych dzieci, dla zwykłych płaczliwych dzieci, po czym odinstalował Fortnite i stwierdził, że gra po prostu ssie. Możecie zobaczyć w tym momencie klip.
And I can't do this game anymore. I don't want to do this game. Ooh, no, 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 no. No, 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 no. Definitely, definitely don't want to play it. Like, I have to uninstall this game. Never play this game ever again. This game is just not fun. I can't play it. I don't want to play it. It's super boring to play. I cannot play it. I'm not interested. It's for little phony kids. Please get it out of here. I don't want to play it anymore. Uninstall it so that I can have some. Uninstall this thing. I don't uninstall it. Get rid of it. Thank you. Bye. I can't do it, ladies and gentlemen. <coughs> I can't include that in the triple threat challenge.
Nie oszukujmy się, że doktor Disrespect zachował się jak całkowity hipokryta w sytuacji właśnie z Ninją. Najpierw nasłał jego fanów, a potem po prostu widział, jak Epic Games po prostu traktuje Fortnite i również rage quitował i wyzywał tą grę, że jest to po prostu gra dla dzieci, z czym ja się osobiście nie zgadzam, i oczywiście zhejtował, że gra po prostu ssie i całkowicie ją odinstalował. Bardzo punktował Epic Games za to, czego nie robi, a co powinno robić, czyli na przykład pokazał, że najpierw pasowałoby właśnie usunąć takie bugi, jak w tym momencie widzicie na ekranie.
One just destroyed a tree up close.
Be careful. Tell me if you need help.
Oh, I'm about to launch east. I will let you know. And I'm dead. Oh my god.
Oh, you are shot.
Oh my god. Bro.
Które swoją drogą praktycznie co 2 dni pokazuje wam z serii 1% graczy. Stwierdził, że najpierw trzeba usunąć bugi, a potem zabierać graczom przyjemność z samej gry. Epic co prawda nie usuwa zwykłych bugów z shotgunem, które podczas przeładowywania nie zadają obrażeń, a cały czas robi różne rzeczy, które nie do końca podobają się community Fortnite i cały czas liczy pieniądze z V-Bucksów, nawet poprzez kod twórcy. A jeżeli chcielibyście wspierać jakiegoś twórcę, no to wesprzyjcie mnie kodem Bambikowe Myśli, bo to mnie naprawdę bardzo pomaga. Oburzenie graczy i youtuberów, podsumowując, jest moim zdaniem słuszne. Epic Games całkowicie zabrał nam przyjemność z grania i całkowicie po prostu odwrócił się od graczy tym update'em, który był jednym z najlepszych update'ów Fortnite według wszystkich graczy, youtuberów, streamerów i zwykłych casualowych graczy, którzy w tą grę sobie przez jakiś czas pykają. Nawet dla prosów był to idealny update, a Epic Games postanowił go całkowicie wyrzucić i wprowadzić tylko w tryb areny, który oczywiście nie ma składów i ze znajomymi ciężko jest sobie popykać, co sprawia, że gra w składach staje się całkowicie nudna. Moim zdaniem jest to święta racja, a jeżeli dla was też, zalajkujcie ten materiał, bo macie do wygrania 2,5 tysiąca fałdolców, tak jak wcześniej mówiłem. Komentarz z tym, co myślicie o bramie, subskrypcja z dzwoneczkiem oraz łapka w górę pod tym filmem. A jeżeli będzie ich 10 tysięcy, to rozdam wam w następnym odcinku 10 tysięcy fałdolców. Co wy na to? Dzięki wam, do zobaczenia w kolejnych materiałach, wypowiedzcie się na temat dramy, trzymajcie się i piona, cześć!